Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża Boga. Na nim życie śmiercią kona, lecz z tej śmierci życie tryska.
Druga godzina męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, tom pierwszy z naszej edycji 24 godziny męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jezus opuszcza Matkę Najświętszą i udaje się do wieczernika. Jesteśmy w tekście Katarzyny Emmerich. Opisuje nam coś, jak wyglądało przygotowanie, gdzie się znajdowała wieczerza w domu Józefa i Nikodema z Arymatei. Apostołowie otrzymali tu różne narzędzia, naczynia, bo przyszli oni do Weroniki prosić o pomoc. Jej właściwe imię była Serafia. Mąż był radnym miejskim, przeważnie bawił poza domem, oddany swoim zajęciom. Chociaż był w domu u Weroniki, to trzymał się z dala od niej. Weronika była w wieku Matki Bożej. Apostołowie otrzymali różne naczynia, których część uczniowie zanieśli do wieczernika w nakrytych koszach. Wzięli stąd również kielich, którym Jezus posługiwał się przy ustanowieniu Najświętszego Sakramentu. Jest to wspomniany Graal. Tyle historii o nim, Panie. I oto Katarzyna Emmerich opisuje fenomen tego kielicha. Wspomniany kielich był dziwnym naczyniem, tajemniczego pochodzenia. Przez długi czas spoczywał w świątyni między innymi starożytnymi i cennymi naczyniami, których cel i początek dawno uległ zapomnieniu, podobnie jak i teraz niejeden starożytny święty klejnot z upływem wieków i zmianą okoliczności poszedł w niepamięć. Od czasu do czasu wybierano w świątyni przestarzałe, nieznane z użytku naczynia i klejnoty i sprzedawano je lub dawano przerobić stosownie do potrzeby. I to Najświętsze chciano nieraz przerobić, ale kielich zrobiony z jakiegoś nieznanego kruszczu nie dał się stopić w ogniu, więc go zarzucono.
Za zrządzeniem Bożym znaleźli go młodzi kapłani w skarbcu, porzucony wraz z jakimiś rupieciami w skrzyni, jako stary, zapomniany sprzęt ofiarowali na sprzedaż miłośnikom starożytności. Cały zestaw to jest kielich z dodatkami, bo to było w takiej specjalnej skrzynce, jak była forma tabernakulum. Kupiła w ten czas Weronika i już nieraz służył on Jezusowi przy ucztach świątecznych, ale od ostatniej wieczerzy przeszedł w stałe posiadanie gminy wyznawców Jezusa. Do kielicha należy cały zestaw przenośny, sporządzony stopnie do przeznaczenia, to jest do ustanowienia Najświętszego Sakramentu. Dawniej oczywiście go nie było, ale teraz pamiętam już kiedy i czy nie z polecenia Pana dodatek ten zrobiono. Cały zestaw przedstawiał się tak. Na płaskiej płycie stał wielki kielich, wokół niego sześć małych kubków. W płycie tej znajdował się wysuwalny rodzaj szufladki, ale nie pamiętam już, czy zawierał coś świętego, czy nie. W swym kielichu stało drugie, mniejsze naczynie. Na kielichu leżał talerzyk przykryty sklepioną kopułką. W posadzce kielicha był umyślny schowek na małą łyżeczkę. Wszystkie naczynia odsłonięte były cieniutką tkaniną, osłonięte, pokryte zwykle wielką, wydrożoną półkulą, jakby parasolem. Zrobioną, zdaje się, ze skóry i opatrzoną z góry gałązeczką. Kielich składał się z właściwego kubka na wino z podstawki, później zapewne dodanej, podstawka była bowiem z innego materiału, a sam kielich z jakiejś brunatnej masy, gładkiej, jak szyba zwierciadła. Kształt miał gruszkowaty, po bokach dwa uszka do podnoszenia, bo ciężar jego był dosyć znaczny. Cały był pozłacany i też złotem wyłożony. Podstawka wyrobiona była z ciemnej, żółtej rudy. Wokół obejmował ją z tegoż materiału wykonany wąż i latorośl wina. Cała zaś była wysadzona kamieniami. W podstawie, jak już wspomniałem, był schowek dla małej rzeczki. Sam kielich przechowywał później Jakub Młodszy przy kościele jerozolimskim. Wiem, że dotychczas znajduje się on gdzieś w bezpiecznym ukryciu i kiedyś znowu wyjdzie na jaw w stosownym czasie, jak przy ostatniej wieczerzy. Mniejsze kubki przeszły w posiadanie innych kościołów.
Tak jeden był w Antiochii, inny znów w Efezie. W ogóle naczynia zostały siedmiu kościołom. Kubki te należały kiedyś do patriarchów, którzy pili z nich ten pełen ten napój, gdy odbierali lub udzielali błogosławieństwa. Tak samo w swoim czasie widziałam i opowiadałam. Początek wielkiego kielicha ginie w pomrokach, pomroce wieków. Posiadał go już Noe i w czasie potopu ustawił go w arce na samej górze. Melchizedek przyniósł go z sobą z kraju Semiramidy, gdzie był zarzucony do Kanaanu, gdy zakładał osady w Jerozolimie. Tego nie wiedziałem, że to osadę w Jerozolimie zakładał kapłan Melchizedek. W nim składał wobec Abrahama ofiarę z wina i chleba, potem mu go pozostawił. Potem widziałem go u Mojżesza. Masa, z której był zrobiony, była tak zbita jak masa dzwonu. Wyglądał, jakby nie był wykuty ręką ludzką, lecz jak gdyby przyroda sama go ukształtowała, jakby wytworzył się z łona ziemi, kiedy powstał, z czego był wiadomy tylko samemu Jezusowi.